Kim jest pierwszy przeciwnik Ciri z trailera Wiedźmina czwartego? Bauk to mityczne stworzenie przypominające zwierzę w serbskiej mitologii. Bauk opisany jest jako istota, która ukrywa się w ciemnych miejscach, dziurach lub opuszczonych domach, czekając, aby schwycić, porwać i pożreć swoją ofiarę. Można go jednak przepędzić światłem i hałasem. Informacji uzyskanych od reżysera Sebastiana Kalemby oraz producentki wykonawczej Małgorzaty Mitręgi Wiedźmina czwartego dowiedzieliśmy się, że przeciwnik to Bauk. Posiada zdolność wyczuwania strachu, wykorzystuje traumę przeciwnika do sparaliżowania go, przez to staje się łatwą ofiarą. Reżyser Wiedźmina czwartego opowiedział także o pierwotnym planie na prezentację Bauka w zwiastunie. Gdy zaczęliśmy pracę nad zwiastunem, mieliśmy pomysł, aby sylwetka, która wyłania się zza mgły, przypominała zakapturzoną staruszkę w płaszczu. Chwilę później postać miała się rozprostować i ujawnić, że tak naprawdę jest gigantycznym potworem. Chcieliśmy przedstawić potwora, który byłby bardzo ciężki i silny, lecz zarazem wyjątkowo zwinny. Dlatego Bauk jest w stanie wykorzystywać wszystkie powierzchnie do skradania się i biegania. Chcieliśmy w tym zwiastunie wykorzystać wszystkie elementy projektu postaci. Małgorzata Mitręga powiedziała, że najważniejszy był dla nich emocjonalny ładunek starcia Ciri z Baukiem. Zadaliśmy sobie pytanie, jakie emocje chcemy wzbudzić w graczu poprzez tego potwora? Jak możemy je zawrzeć? W stronie wizualnej oraz w sposobie walki. To wszystko jest przecież ze sobą powiązane, prawda? Na stworzenie bestii składa się wiele czynników. Starcie Ciri z Baukiem zapiera dech w piersiach. Dużo w tym zasługa samego potwora, który sprawia wrażenie prawdziwego zagrożenia dla protagonistki. Monstrum żywiące się cudzym strachem jest przerażające i śmiertelnie niebezpieczne. Design został starannie przemyślany.